Nie podoba mi się, zabierz mnie stąd. <laughs>
No wiesz co? Chodź, pokażę ci, gdzie jest domek.
Żartuję. Nie interesuje mnie domek, ja idę eksplorować.
Ale tu nie ma czego eksplorować.
Widzisz, wylądowałem na tej wyspie i mam podstawę, mi się samouczek mi się włączył.
Aha, no, to to fajnie, okej. Jak tak?
Znaczy mordy nie ma już w korporacji.
Wywalił? A, spoko, no dobra, nie?
A, nie dobije mnie. Smutny będzie bez niej.
A co, wyprowadził się?
Tak. Matkę mu strzelaliśmy.
Ma cię... Ciężki charakter ma. No, nawet w pracy go nie za bardzo lubię.
Ty go, znasz go osobiście?
Bora!
No.
Co robisz?
Zepsuło się.
Ej, panowie, słuchajcie mnie?
Tak.
No.
Szybkie no. pytanie, czy Google Chrome utworzył wam jakieś takie, kurwa, nowe ikonki z, z nazwą waszego profilu na Google?
Yy,
Jak się zgodziłeś na to, to pewnie tak.
Google zrobi wszystko, co zechce.
Jeżeli się na to zgodzisz, nie? On zawsze wywala, czy ten, czy chcesz coś tam taki, masz yy,
A przy okazji...
masz akceptuj albo yy, opcje zaawansowane. <laughs> Nie, nie daję, że nie. I tam w opcjach zaawansowanych trzeba wejść w kolejne jakieś tam opcje, opcje bardziej zaawansowane, opcje pro, opcje mega super hiper pro. Tak, nie, nie chcę. <laughs> Nie, wolę, wolę zostać przy starych zasadach jakoś tak.
On jest, on jest, on jest teraz w, we własnej korporacji, którą się założył.
To lecz morda?
Tak.
Aha.
On i jego alt.
No, spoko, no.
Nie, będziesz po prostu musiał osobiście odwiedzić ich główną siedzibę na wyspie Tiki Taki w Tobago i Topaco. <laughs>
I wcale bym się nie zdziwił, gdyby rzeczywiście tak było.
Raj podatkowy, nie? Znaczy, czyli moja własna wyspa, nie mam, nie płacę podatków, bo sobie będę płacił. Co za latające jakieś gamonie przy chacie latają?
No...
Zabić to?
Próbuj.
No i zabiłem i co?
No i, no i dobrze.
Okej, to ja pozabijam to. Kurwa, myślałem, że mnie nastraszyłeś, że jakiś będzie mega, mega potwór, połączą się, zrobią, no to zdechło po prostu.
Stworzą Zorda!
Lego Go Power Rangers.
Dosłownie.
A tam są drzewa. No, potrzebuję drzew na nowego staffa. A grzyby są do czego?
E, można zjeść grzyba.
Domyślam się, można też zażyć, nie? Kto co lubi.
To tak przypomina tego, Minecrafta, tak na pierwszy, na pierwszy rzut oka.
No.
Dobra, jestem.
Tylko jest dużo bardziej nastawiony na walkę i tutaj jest rozwój postaci.
Nie, ale się stęskniłem za tobą.
To w styczniu sobie kupię i nazwałem.
Jaki, jaki plizus.
Chciałbym powiedzieć vice versa.
Ale w co gracie?
No mnie wczoraj nazwali, wczoraj ten, mówili, że miałem się zgłosić do Hasima albo do kogokolwiek innego, nie?
Portal Knights.
W sprawie rekrutacji.
Hasima, El Salama, Kani Kanibala, Mohameta.
El, Elmunder wystarczy.
Dobra, muszę to naprawić, jak to było B. Przepis
Potrzebuję
Jak to tam
na
ktoś...
było?
skrzydła trzmiela, co to jest?
Elmunder, Fadża.
Nie mam pojęcia.
Potrzebuję ktoś morfitu, mam tego dużo.
To ja, ja będę dzisiaj grać, mam kontuzję małego palca.
Jak chcesz... Jak chcesz Bora naprawiać, to wykop sobie kamień i zrób kamień szlifierski i sobie będziesz mógł naprawiać narzędzia.
No właśnie chcę, czekaj, to, czy warto robić kilof, czy nie?
Jeszcze nie wiemy, bo nie zrobiliśmy żadnych z tych narzędzi.
W co gracie?
To ja, to ja zrobię.
Portal Knights.
Pierwszy słyszę.
No cóż, gier jest wiele.
Kliknij sobie na mnie i obejrzyj.
Cześć, zaraz. Czekajcie, muszę znowu skarpety zdjąć.
I przy odrobinie szczęścia za... później będziesz mógł obejrzeć filmik na YouTubie.
Ja będę musiał Wojtka gonić, żebyśmy sobie w From Depths zagrali. Na kopie.
No.
Kur, zabij szczura, zabij szczura!
To tylko Ultimos.
To mój szczur.
Zabij go, zabij go.
Ja chcę przemoc.
Wiecie go, to lepsze, bo mi kurwa ubił awkującego tego. Sztara.
To gdzie, jak, kiedy?
Farfax. Jest Farfax, bo widzę, że stoi w cyklonie.
Aha, dobra, Boże, jaka sygnatura?
Teraz to on już pewnie pole...
Jezu, muszę ten ekwipunek uporządkować.
Nie, bo oni uciekli.
Oni już uciekli.
Gdzie poszli? Na B siedem?
Właśnie nie wiem.
Ja mam prośbę do was. Wy, Iwkowicze, poszli w pizdu won na inny kanał.
Nie.
Nie, poważnie, kurde, no mówię, no dzisiaj przed mnie kumpel, nie miałem z nim gadać, musiałem iść na kanał Iwki, bo tam jest pusto, nie?
I, o, kanibal. I zabić kanibala.
Siema, bo tam nie słyszę.
No i ty. Siema.
Hej, hej.
I tu się jakoś po, przechodzi poziomy, czy coś?
No, leveluje się.
Ale tu mówię, że jakieś są wyspy różne, że tam nie, nie odwiedziłeś, a oni byli tam.
A tak, no krainy takie się właśnie tymi portalami przychodzi między krainami.
Pokazuję mu właśnie.
Jak, jak się naprawia przedmiot?
Yy, zrobiłeś już kamień szlifierski?
No.
To... Z...
Wybierasz ten przedmiot
Musisz go mieć w ręku.
No.
i naciskasz na kamień szlifierski.
Nie mogę, wy... przedmiot bez wytrzymałości. Aha,
Tak.
No tak, ale przedmiot najpierw i na niego naciskasz.
to i wtedy piątka. Okej. Dobra, i ten toporem co można robić?
Ścinać drzewa. Ale to, to zależy, ty, ty, ty zrobiłeś topór, czy...
Dziwno zjebana gra.
Czy topór do walki? To znaczy siekiery, czy topór do walki?
Nie wiem.
O, prawie trafiłeś.
Hmm.
Czy, tak, czy, czy taka odpowiedź cię satysfakcjonuje?
Jest to P V P, tak?
<laughs> Nie mam pojęcia.
Mnie satysfakcjonuje każda odpowiedź.
<laughs> Fuck, spadłem.
Lej go, lej go!
Załatwiony, załatwiony, no i wszystko.
Jest, jest to P V P jakieś? Bo widzę sobie...
No właśnie, właśnie zrobiłem
Nie, to jest
Nie wiem.
na P V P.
kop.
Chyba, chyba później się dopiero odpala.
O, zamurował go! <laughs> O, zabiłeś go! <laughs> A więc tak P V P, P V P wygląda.
Tak,
<laughs>
Trzeba
wystarczy go z,
Zostawiasz klockami.
kolesia zamurować.
z, zamurujesz go i tyle.
Nad przepaścią.
Co to za jakaś ten manekin? To wystawialiście, czy to czyjeś?
Do sprawdzania chyba D P S-u, wiesz?
On był. Manekin akurat był.
Ale wy to, to powinniście łapać te wyspy na górze. Tam fajne na pewno skarby są.
Yy.
Ły, to to co wisi nad nami i to co jest pod nami. Poważnie ci mówię, ja tam skoczyłem i tam znalazłem zwój na jakiś przepis właśnie. Gdzie mogę zobaczyć te przepisy?
To jest manekin do treningu, tak?
Pod N prawdopodobnie.
Kamienny kilof, to to co to teraz używam. A co znalazłem? Żółty kamień portalowy, zielony kamień to było, nie?
O, masz żółty?
No to mam żółty, zielony i czerwony kamień portalowy mam.
No, my mamy tylko niebieski, no. O proszę. No byłeś u góry. No to byłeś u góry, na tych wyspach.
Gło- A, mam zbroję, głowa trzmiela i skrzydła trzmiela.
A nie możesz latać nimi czasem?
To bardzo prawdopodobne, bo to tak wygląda.
O co chodzi w tej gierce?
Potrzebuję stół kreślarski trzeciego poziomu, kryształ energii i odłamek niebieskiego kamienia portalowego dwie sztuki. Na głowę potrzebuję węgiel, tkaninę z bawełny i kryształ energii.
To jest jakiś pseudo Minecraft?
Tak.
No, coś takiego.
Terraria bardziej.
No właśnie widzę, że magiem grasz, coś w ten deseń.
No.
Nasiona bawełny, o to chodziło.
Zielony szlam to był Bora?
Nie.
Bora jest kanibalem.
A podobny?
Chyba ty.
To może na, teraz na trzecią krainę, albo już na czwartą. To potrzebujemy teraz.
Yy, węgla.
Nie, ja, ja potrzebuję jeszcze tutaj, więc proszę się wstrzymać z jakimkolwiek przenosinami, bo chyba, chyba że chcecie, to ja sobie pójdę na inne.
A byłeś tu w wiosce?
Ja dopiero ile? Tu chwilę temu trafiłem.
U nas, u nas tu.
Moment. Ja dopiero sobie, wiesz...
Chodź do nas.
Dobrze, czekajcie, ja sobie poeksploruję trochę.
Tu masz stoły wszystkie.
Dobrze, cieszę się. Zaraz, tu. Macie stół kreślarski trzeciego poziomu?
Nie.
Drugiego.
No, no to chuja macie, no. <laughs> O, a tu kto to zamontował lampę?
Dziurę w dachu macie.
Wiem.
No, przydałoby się to naprawić.
No, lat, latarnię zajebałem. Dobra, znowu wchodzę pod wyspę. Chcę zobaczyć, czy tam są inne wyspy. Ole mega jaskinię znalazłem. W której jest naprawdę, jest ciemno, nie? Lol. Pochodnie potrzebuję. Jak się robią pochodnie?
Jest to jakiś kreator postaci?
No.
No jest.
Dość ograniczone, ale zawsze. Mhm.
Wytworzyć ten? Wytworzyć yy, kompas? Tajemniczy kompas?
No czemu nie?
Jak szybko. Nawet sekundy nie trwało. A, mi tu wskoczył, dobra.
O, to jest full.
Co on miał pokazywać? Aha, portal on miał pokazywać. Pokazuje.
Widzicie, gdzie jestem?
Znowu gdzieś wlazłeś?
Kurde, stary. Trzy razy już przeskakiwałem nad przepaściami takimi, wiesz, bez wejścia, nie? I znalazłem kolejne wejście. To, to, ta nasza wyspa jest taka jak jajo, bardzo mocno schodzi w dół i właśnie znalazłem przejście, tylko muszę teraz zbudować pomost na kolejną stronę.
Rycerz mrozu.
Wow! Portal znalazłem jakiś taki z wodą dziwny i w ogóle, nie?
Co, tam na dole?
Mhm.
Ty, Netku, może być, że tutaj są dwa portale na mapie?
Możliwe, wiesz?
Jak zebrać coś, co się postawiło niechcący na skalę?
Napierdalać to ręką. No.
No i, i spadło, i spadło mi w dół.
I, i,
No, to, za, to, za, to zależy właśnie.
i złapałem od was teraz język, no.
Dobra jest ta różdżka, tylko niestety za długo leci, wiesz?
Hmm.
Za wolno.
Wow, jakieś garnki z pochodniami, zwoje. Uuu.
Ja nie wiem, co on tam robi. On gra w tą samą grę?
Słuchajcie, <laughs> otwórzcie sobie streama tego, co ja robię, nie? Poważnie, warto zobaczyć, nie? Tylko czekajcie, muszę zbudować pochodnie, bo się tam zepsuło.
Takich emocji w I W C nigdy nie będziecie mieli.
Garnki, zbroje. No nie, tam są tylko prostytutki, jakieś inne rzeczy. I alkohol.
Shit! Sekunda walka.
Coś się nie mogę połączyć do ciebie, pora.
Sorry, muszę dać ten, czekaj, transmisję. No i mogą prosić o oglądanie, czekaj, moje gry mogą oglądać znajomi.
Zaakceptuj.
O tak.
Nie wiem, co to za zwoje, ale to jest... Kurde, wygląda to mega. Weź netku, zobacz.
Czekaj, no ja zaraz zejdę.
Tam jeszcze coś znalazłem innego. Lolololo.
Oczeki oczekiwanie aż Boladaka roz rozpocznie transmisję. Dobra, zaczęło się. Nie widzę cię. O kurde, no przepraszam, migasz.
Tak, patrz, co tu jest. Patrz na, na... Czekaj tylko. Na dole tam jest taki portal, widzisz, z którego woda wycieka i w ogóle, nie?
Kurczę, jak on daleko jest.
No zszedł na dół, no.
Zachowujecie się, jakby ziemia była płaska.
A nie jest? Ty uważaj, bo z dysku spadniesz.
Kamień szlifierski znalazłem w tej puszce. No, kolejna lampa. Kolejny kamień szlifierski i kasa. Teraz do tych wielkich się puszek dobiorę. Tam pewnie coś jest zajebistego. No z tego nie znam. piętnaście złota. To dużo?
Ach, nawet nie wiemy jeszcze, do czego to jest nawet.
No.
Wow.
Kurde, tu jest coś czerwonego. A, serduszko, życie.
To jest le leczenie, tak.
Nie, oni tu przyjdą i mi zabiorą moje skrzynie. Poszli won tam sobie górę oglądać.
Ojej, oj, ładnie wydrążone.
Stąd płynie woda. Co można robić z wodą?
No, nie wiemy jeszcze, co robić z tą płynącą wodą. Taka, kaktu taka woda, z której można crafcić, to jest w kaktusach.
No to zepsułem to, bo tutaj leciała z tego woda, była taka fontanna tego. Myślałem, że da się zebrać to tak jak te latarnie i inne rzeczy.
Kurde.
Ale jednak nie.
Ale możesz spróbować zebrać wszystkie kamyczki runiczne te tam są i zbudować sobie gdzieś koło tego domku.
<laughs> Cześć, Ultimos!
Tak mi się wydaje.
Ja tak właśnie patrzę, jak tu spaść.
No ja już spadłem.
Kolejne skrzynie. Je, yeah, moje, moje, moje.
Ile tu jest tych?
<laughs> Timo skopia, a ty zbierasz jego te bloki.
Ja chętnie zbieram, bo to jest wam niepotrzebne. No właśnie, tu z kontrolem można budować. Kurde, nie wiedziałem, ale, ale wypas.
Że nie spadniesz?
No.
Tylko kasa była.
Znowu kamienie szlifierskie. Nic innego nie leci?
Ha! Udało się.
Idź tam na półkę, wykop sobie te, te tamtych już nie będę ruszał, zostawię tobie dzbany.
Dzbany.
No, znowu latarnie.
Ja też właśnie za... <laughs> Znowu latarnię.
No i kolejny dzban.
To czekaj, to nie jest jakiś specjalny kamień?
Nie, dzbany! Tam masz na taką wysepkę obok, tam nad wodą lewituje. Jak ktoś ma mało życia, to tutaj ten jest.
Coś jest chociaż w tych dzbanach.
Głównie jakieś kamienie szlifierskie, przynajmniej nic jeszcze nie znalazłem.
A, tu widzę, no. Jest coś.
No tam masz takie na górze, musisz tam sobie dobuduj sobie drogę, nie? Chcesz to ty szybko... No zepsułeś już wodę całkiem.
Tutaj ja, ja, ja nic nie zrobiłem.
A co za szczur za to łaził?
Znaleźliśmy szczura na początku, jak zaczęliśmy grać. W klatce był.
Udomo, udomowiony.
Yy, powiem ci tak, te kamienie, które są z boku tej fontanny były, to są, to są kamienie... Nie musisz podskakiwać. Ustaw pod nogi i cały czas ten, to będziesz leciał w górę. Patrz, pokażę.
To są kamienie runiczne, więc możesz z tego coś da się zrobić.
Po, po, patrz, patrz na mnie, Ultimos. Obróć się, patrz. Widzisz? Nie musisz podskakiwać.
Eee. No tak, to nie Minecraft przecież. Hmm. Ale wiecie, co mi się najbardziej podoba? Że mogę dobudować y, kamyk obok... Y, y, znaczy, dobudować blok obok drugiego bloku, nie patrząc się na ścianę tego bloku.
No, a mogę kontrol możesz wcisnąć sobie budować myszką, to jest boskie, nie?
To jest... To jest coś, co ja chcę mieć w Minecrafcie.
Ty, ale faktycznie można myszką sobie budować.
No nie wiedzieliście o tym?
Nie.
Really? To ja gram piętnaście minut. Będę uczył was gry.
No bo, bo ty jesteś, Bora, taki zajebisty.
Pokazywał wam... No! Będę pokazywał... Ale wiesz co, mnie tam tak, tak, tak ciemno i w ogóle tam, tam dark jest, tam jest zajebisty item na pewno, idę po niego.
Nie rozkopcie tej wyspy, co? Bo zaraz się rozłoży.
Tu nie, my w, ja ci powiem, ja tu mało kopałem. Ja w poprzedniej to tam zrobiłem taki jak, jak robak w jabłku, normalnie takie tunele, nie?
Robak.
O, oficjalna deklaracja Gunów na przystąpienie do wojny.
Ech, nie da się go zrzucić.
Da się, tylko nie umiesz.
Ale tylko przeciwko tu i przeciwko Efkonowi.
Dobra, wydaje mi się, że tutaj już jest wszystko wyczyszczone jednak.
Źle ci się wydaje, mój padawanie. <laughs>
Oj tam, oj tam.
Podążaj za mną. Tylko nie podążaj teraz! <laughs>
<laughs>
Nie no, tu rzeczywiście chyba jest wszystko. Dobra, jak to wyjść stąd?
Yy, naciskasz mapę i po prawy, w prawym dolnym rogu będziesz miał taki jakby pedestał.
No. Miałem powrót na lądowisko. Mhm.
No, no.
Muszę nakopać więcej tego, bo zaczyna mi brakować materiałów. To to wasz taki zamek, czy to roz, rozłożyliście komuś zamek?
Yy, nie, to te budowle się same generują. Jak weszliśmy, to już to było wszystko. Nawet, nawet ta chatka, którą tam mamy, też była już wygenerowana na początku.
I to to jest ze schodami z dungeonem? Byliście tu?
Tak.
Ten wielki szkielet jest bardzo groźny?
Jaki wielki szkielet?
No tam za tymi drzwiami w podziemiu zamku.
E? To jest jakiś wielki szkielet?
Jezu, really? No taki szkielet z mieczem.
No jest taki zielony świecący oczy.
A byliśmy jakieś szkielety na początku, to pewnie ten.
Uuu, pół życia zaczęła zabrał.
Ty, jednym hitem pół H P mi zażar, nie?
No to widać był ten boss tutaj. To się musiał już zespałnić z powrotem.
Ty idź mi stąd, ja tutaj sobie eksploruję, co? Już, seriously.
Ale tu już, tu już nic nie ma. To za tymi drzwiami była skrzynka, tutaj była klatka, bla bla bla, tutaj parę skrzynek i to wszystko. I tu już nic więcej nie ma.
Pewno?
Mhm. Możesz sobie pochodnie pozebrać ze ścian.
Nie. Sorry, ale ci nie wierzę.
No to była...
Idę sobie dalej.
To, to, <laughs> to powodzenia.
<laughs> Tu musi coś być więcej. A to w ogóle jakieś minerały są na tej mapie? Bo tu nic nie mogłem znaleźć.
Nie, tutaj nic.
No właśnie.
Na mapie masz podane, jakie są. Jeżeli już byłeś, to masz podane.
Hej.
Hej.
Gracie?
Oj, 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 no gramy.
Cały czas.
Co?
Yy, co to jest w ogóle?
Portal Knights.
No, to już wiesz.
Mhm. Gdzie była ta chata? To jest... Nie, nie. A tu jest przecież.
Wiecie, kto zmarł?
To?
Dziś? Twórca Kinder Niespodzianki.
Panie nad jego duszą.
No to cała Ameryka musi wiwatować chyba. Już nie muszą się martwić, że ich dzieci dostaną Kinder Niespodzianka.
Nie dostaliby, bo tam nawet wozić nie można.
No właśnie.
Czemu nie mogą, bo nie rozumiem.
No bo jest bardzo niebezpieczna Kinder Niespodzianka. Ludzie giną od niej.
A setna rocznica morderstwa Rasputina dzisiaj. <laughs>
Przypadek?
Od Rasputina do Putina.
Czekajcie, dajcie mi trochę, trochę bawełny jeszcze pozbieram. I możemy iść dalej, nie?
No zbieraj bawełnę.
Przy domu masz.
Masz może na
Znaczy, ja wam powiem tak, bardzo mnie interesują te wyspy, a właśnie tam, gdzie chyba Netko się spina. No bo ja na poprzedniej tam byłem i tam mówię, no scrolle znalazłem, nie?
Tak.
Co się robi z pszenicy?
Yy, bloki siana.
Okej, a z bloku siana?
Bomby? Nie pytaj. <laughs>
A z jajek?
Jeszcze nie wiemy.
Jajka się je. Jedzenie takie. Chyba że jeszcze jako element do czegoś służą, ale na pewno możesz, jak ci brakuje tego życia, to zjeść.
Dobra, to mi się wydaje, że to jest świetne miejsce na to, żeby uciąć film.